Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera kropka p l. Witam Was serdecznie i w dzisiejszym filmie opowiem Wam troszeczkę o systematyczności, o tym, że się da. Udowodnię tym wszystkim, którzy boją się zacząć robić coś więcej niż takie przeciętne rzeczy, że można. Jak to zrobić? Będzie historia, która Was zmotywuje i da Wam do myślenia na temat tego, że warto stopniowo swoje cele realizować. No i opowiem Wam troszeczkę, jak wygląda sytuacja przy okazji tak bonusowo na Teneryfie w Hiszpanii, jak biznes działa, jak turystyka dostała po tyłku troszeczkę. Będzie też sporo takich fajnych informacji ze świata. Jestem akurat na plaży, na której dwa tygodnie temu pływałem sobie, jak przyjechałem tutaj do Hiszpanii i spotkałem żółwia. Pływałem z żółwiem. Podobno żółwi już nie można spotkać tutaj w wodzie za bardzo, bo turyści je odstraszyli, ale turystów jest mniej, żółwie się pojawiły chyba z powrotem. No i nurkowałem sobie i spotkałem żółwia. I przypomniała mi się taka historia, taka bajka o żółwiu i zającu. Bardzo taka pouczająca, fajna. I ta bajka, jeżeli jej jeszcze nie znacie, opowiada o tym, o, o żółwiu, który się przechadzał po łące. Spotkał zająca, no i ten zając się troszeczkę wyśmiewał z tego żółwia, tak, że żółw jest wolny, że nic nie robi. No ale żółw był niewzruszony, nie przejmował się tymi wyzwiskami, ale powiedział mu, że wcale nie jest takim wolny, jakby się mogło wydawać. No i zając, pewny siebie, zbyt pewny siebie, powiedział żółwiowi, że to się może będziemy ścigać, kto pierwszy dobiegnie tam do drzewa na polanie na końcu. No i żółw powiedział, ok, będziemy się ścigać. Zając oczywiście pewny siebie pobiegł szybko do przodu. W połowie trasy zobaczył, że żółw nawet się nie ruszył. Z miejsca także uciął sobie drzemkę. No i spał. I jak się obudził, okazało się, że żółw małymi kroczkami systematycznie doszedł do celu i wygrał ten wyścig. I morał z tego jest taki, że po pierwsze nie warto się wywyższać nad innymi, ale żeby dojść do celu, żeby zwyciężyć w tych codziennych zmaganiach w życiu, w biznesie i tak dalej, i tak dalej, trzeba być osobą systematyczną, nie wychwalać się i dzięki temu jesteśmy w stanie pokonać osoby, które się z nas gdzieś tam wyśmiewają, które w nas nie wierzą i czasami nawet tymi osobami, które w nas nie wierzą, które są zbyt pewne siebie, jesteśmy my sami. Warto o tym pamiętać. I ja miałem podobną sytuację gdzieś tam w pracy na etacie, gdy mój pracodawca się ze mnie wyśmiewał, naśmiewał. Ja wtedy raczkowałem z biznesem na Amazonie, raczkowałem potem też z blogiem. Powoli tworzyłem sobie stopniowo gdzieś tam mój biznes po godzinach. Mój pracodawca oczywiście często mnie wyśmiewał, ja o tym wiele razy mówiłem, nie chcę tej historii znowu przytaczać, ale było, on był właśnie takim zającem, który był bardzo pewny siebie i nie wierzył w moje możliwości.
A ja powolutku działałem i robiłem swoje. I tak się stało, że to miejsce, gdzie pracowałem, upadło. Ja swój biznes rozkręciłem. Teraz przyszły czasy niestety, bardzo niestety kowida i tych wszystkich obostrzeń i wiele branż upada. Są trudne sytuacje i no niestety na przykład jestem teraz na Teneryfie w Hiszpanii i tutaj rozmawiam z wieloma ludźmi już od dwóch tygodni i oni mówią, że no po prostu jest bardzo źle. I wychodzi na to, że będzie jeszcze gorzej. Było troszeczkę polepszenie wakacji, ale teraz obostrzenia wszędzie są coraz większe. W Polsce, za granicą, tutaj maseczki są obowiązkowe, w Polsce już też. I no, nie będzie lepiej. Z moich obserwacji wynika, że ludzie mówią tutaj jakieś, że wszystko działa na dziesięć procent, na dwadzieścia procent. Wczoraj pływałem łodzią po oceanie i pan mówił, że miał trzy łodzie, trzy razy dziennie każda z nich pływała, a teraz pływa jedna łódź tylko raz dziennie. Także biznes upada i hotele są puste, pozamykane. Obok mojego hotelu jest hotel Sheraton, który ma pewnie z pięćset pokoi i właśnie wczoraj mówił mi pan, że mieszka tam piętnaście osób. To i tak dobrze, że ten hotel jest otwarty i jest bardzo źle, tak? I wiele branż niestety cierpi tutaj w Polsce, no szczególnie branże turystyczne, gastronomia, eventy, wiadomo jakiego typu branże. No ale są branże, które mają się o wiele, wiele lepiej, tak? Na przykład Amazon, w ogóle branża e-commerce, wiele usług przenosi się do sieci, bo ja na przykład przygotowując się do swojego wesela, musiałem zrezygnować z lekcji tańca osobistych, tak, z, z trenerem, ale kupiłem sobie na przykład kurs online pierwszego tańca, tak, za sto pięćdziesiąt złotych. No i zauważyłem, że można biznes stacjonarny, nie każdy oczywiście, ale wiele z nich przenieść do sieci. Także myślę, że mamy, mamy teraz sytuację, która jest trudna. Wiele branż niestety się nie podniesie przez wiele lat, ale niektóre branże się rozwijają i niektóre branże możemy też przenieść do sieci, tak? I warto zawczasu, wciąż jeszcze nie jest za późno, żeby coś zmienić, czy zmienić swoją profesję, czy otworzyć swój pierwszy biznes po godzinach, czy może swoje usługi na zasadzie kursu online przenieść do sieci. Właśnie wczoraj y, pewna osoba do mnie napisała, że jej mąż y, kupił mój kurs odnośnie tworzenia kursów online i będzie swoje usługi czy umiejętności w postaci strzyżenia, tak? To jest barber bodajże. Będzie robić kursy online, żeby uczyć tego w sieci. Także ja jestem zdania, że bardzo wielu z nas może swoje umiejętności, czy to w małym stopniu, czy dużym, przenieść do sieci, stworzyć coś po godzinach, czy całkowicie się przebranżowić. No niestety mamy sytuację, jaką mamy. Chociaż w pewnym sensie powiem Wam, że dla turystyki, jak tu przyjechałem na Teneryfę, yy, dla turysty jest bardzo wygodnie, ponieważ wszędzie jest pusto, można zwiedzać w końcu te wszystkie atrakcje turystyczne bez tłumów turystów, na spokojnie i cieszyć się spokojem.
Do oceanu powróciły żółwie koło plaży. Wczoraj widziałem walenie na otwartym morzu. No także są jakieś plusy, podróżować wciąż można, ale ja w tym filmie chciałem Was zachęcić do robienia swojego, tak? Do robienia swojego może biznesu, do zmiany swojego życia, ale do stopniowego, konsekwentnego, systematycznego tworzenia czegoś dla siebie, szczególnie w tych czasach, w których to dzieje się tak, jak się dzieje. No, lepiej te czasy wykorzystać na swoją korzyść, niż się gdzieś tam załamywać, bo niestety myślę, że jeszcze wielu przedsiębiorców tutaj, których spotkałem, nie zdaje sobie sprawy, jak długo to wszystko będzie się za nami ciągnąć. No i pozostaje się tylko dostosować. Ja Was zachęcam do innych moich filmów, dodania łapki w górę, jeżeli Wam się ten film podobał, no i do zapisania się do darmowego kursu Amazona i biznesu online. Wszelkie linki poniżej. Ja pozdrawiam z Teneryfy. Piękne widoki, można sobie odpocząć. Do zobaczenia w innych moich filmach. Trzymajcie się, na razie, cześć.